W naszej słonecznej rodzinie pojawił się gość z nieznanego miejsca. Nie z Marsa, nie z Plutona, lecz spoza granic światła, które zna nasze Słońce. Astronomowie nazwali go trzy I Atlas, czyli trzeci obiekt, który przyleciał do nas z innej gwiazdy. Ale czym on jest? Czy to tylko kometa zrodzona z lodu i pyłu, sunąca przez zimną próżnię, czy może okręt obcej świadomości dryfujący przez eony, by dotknąć naszej planety wzrokiem, nie z bronią, lecz z ciekawością? Takie pytanie zadał sobie astrofizyk Avi Loeb, czyli człowiek, który widzi naukę jak powieść detektywistyczną o wszechświecie. Bo za każdym razem, gdy międzygwiezdny wędrowiec przekracza granice naszego systemu, szuka w tym znaku ścieżki wiadomości. pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, tak zapisano w kronikach nieba, pojawił się trzeci międzygwiezdny obiekt. I choć wydaje się, że to tylko liczba, tylko dla, data, dla wielu była to chwila, w której kosmos przemówił szeptem. trzy I Atlas jest jak zwierciadło, które wszechświat podnosi ku ludzkości. To przypomnienie, że nawet zimna przestrzeń między gwiazdami nie jest martwa, jest żywą świadomością, w której wszystko obserwuje wszystko. Być może nie chodzi o to, że oni przylecieli do nas, lecz że my wreszcie zaczęliśmy widzieć to, co od zawsze patrzyło na nas. Astronomowie spojrzeli w oblicze trzy I Atlas i od razu poczuli, coś tu się nie zgadza, bo oto ten międzygwiezdny przybysz pojawił się daleko od Słońca, w pobliżu orbity Jowisza. Zbyt daleko, by kometa mogła się ujawnić, by rozkwitł jej gazowy oddech. A jednak świeciła, jakby chciała, by ją zobaczono. Jeśli to kometa, to ogromna. Jeśli nie, to coś, co samo odbija światło, nie potrzebując lodu ani ogona. A jej ogon? Niektórzy twierdzą, że to tylko złudzenie, ślizgnięcie się cienia przez ruch, a inni mówią, że to zasłona dymna, za którą coś się ukrywa. Loeb i jego współpracownicy zauważyli coś jeszcze bardziej osobliwego. Ścieżka lotu trzy I Atlas niemal dokładnie pokrywa się z płaszczyzną orbit planet, tą cienką taflą, po której tańczy cały nasz system. Jakby przybysz celowo wszedł w nasz taniec, jakby chciał przemknąć między planetami nie z góry, lecz z dołu.
pośród nas. Nie zderzyć się, spotkać. Prawdopodobieństwo takiego wejścia niewielkie, jeden procent, może pięć procent, ale gdy wszechświat pisze własne równania, prawdopodobieństwo nie znaczy nic. Bo to, co niemożliwe, dzieje się zawsze wtedy, gdy patrzymy wystarczająco długo, a potem druga osobliwość. Trzy I Atlas leci przeciwnie do ruchu planet, jakby płynął pod prąd kosmicznego strumienia. Wszystko w naszym układzie porusza się w jednym rytmie jak puls serca, a on jedyny, który idzie w drugą stronę. Niektórzy widzą w tym przypadek, inni cel. To nie ciało niebieskie przecina nasze niebo, to świadomość przecina naszą rzeczywistość. Atlas porusza się pod prąd, tak jak duch idzie pod prąd codzienności, gdy budzi się z materii. Być może jego lot jest gestem odwagi, próbą dotknięcia nas w sposób, którego nie zrozumiemy umysłem, ale poczujemy sercem, jak drganie międzygwiezdnej struny w naszej własnej duszy. Trzy I Atlas nie pędzi na oślep, jego ruch precyzyjny, miękki, jakby ktoś prowadził niewidzialną dłonią. Astrofizycy mówią o zbliżeniach, ale te spotkania z planetami mają w sobie coś więcej niż przypadek. W ciągu zaledwie kilku miesięcy obiekt przeleciał blisko Marsa, musnął pole grawitacyjne Jowisza, a potem, jakby wiedział, co robi, zmienił kierunek. To nie był bezwładny kamień, to był ruch z intencją. Jeśli to statek, to może używać grawitacji planet jak żeglarz używa wiatru, nie walczy z nią, lecz pozwala się jej prowadzić. To właśnie nazywamy grawitacyjnym manewrem, czyli sztuką, w której planeta staje się katapultą, a przestrzeń mistrzynią tańca. Mars, Jowisz, Wenus, trzy przystanki w tej podróży. Każde z tych spotkań może zmienić trajektorię, skrócić dystans, a może zatrzymać przybysza w naszej słonecznej przestrzeni. Bo jeśli to naprawdę statek, to może nie przelatuje, może zostaje, a może zawsze tu był, tylko teraz go zobaczyliśmy. Ruch trzy I Atlas to przypowieść o wewnętrznej grawitacji duszy. Każdy z nas ma swoje planety, swoje punkty przyciągania, które zmieniają kierunek naszej drogi. Niektóre spotkania przyspieszają nasz lot, inne zatrzymują, ale każdy z nich jest manewrem świadomości.
Czy Atlas naprawdę kierowany jest przez obcych? A może to my, obserwując jego trajektorię, zaczynamy rozpoznawać własny ruch między światami? Bo to, co nazywamy nauką, jest tylko językiem duchowej geometrii. Jeśli trzy I Atlas rzeczywiście wykonuje te wszystkie manewry z precyzją i zamiarem, to może nie chce odejść, nie jak inni Oumuamua czy kometa Borisowa, które tylko przemknęły przez nasze niebo niczym listy bez adresata. Atlas zdaje się szukać orbity, która chce zostać w słońcu, w jego cieple, w jego polu, jak w świątyni, do której wreszcie dotarł po eonach wędrówki przez zimno i pustkę. Jeśli to kometa odejdzie, jeśli to statek zostanie, nauka mówi, to kwestia sił grawitacyjnych, ale cisza między gwiazdami mówi inaczej. Czasem coś zostaje nie dlatego, że musi, lecz dlatego, że znalazło swoje centrum. Astronomowie liczą, przewidują, symulują. Jedni twierdzą, że obiekt oddali się i zniknie w blasku słońca, inni, że jego tor pozwoli mu zostać w Układzie Słonecznym na dłużej, jakby wszechświat sam chciał zatrzymać to spotkanie, jakby słońce powiedziało: poczekaj jeszcze chwilę, przybyszu. Loeb z właściwą sobie śmiałością rzuca pytanie, którego boi się wypowiedzieć większość naukowców. A co jeśli on udaje kometę? Jeśli jest czymś, co potrafi naśladować życie natury, aby nie zostać rozpoznanym? Tak jak istoty światła przybierają formy mgły, a bogowie przychodzą w snach jako zwykli ludzie. Czy więc Atlas mógłby mieć maskę z pyłu? Czy jego gazowy ogon to tylko dymna zasłona, a jego prawdziwa postać ukryta jest pod nią? Cicha, metaliczna, nieludzka, ale świadoma. Tu kończy się nauka, a zaczyna się mit współczesności, bo trzy I Atlas nie jest tylko pytaniem o obcych, to pytanie o nas samych. Jak często i my udajemy komety, świecimy, by nas zauważono, a pod płaszczem światła ukrywamy coś głębszego. Intencje, pamięć, tożsamość, którą boimy się pokazać światu. Może wszechświat przysyła nam takie znaki jak Atlas, żebyśmy zrozumieli, że każda trajektoria ma sens, że każde spotkanie, choćby na ułamek sekundy, jest kosmicznym zwierciadłem świadomości.
Nie pierwszy to raz, gdy nieskończoność przesyła nam list. Pierwszy z nich nadszedł w roku dwa tysiące siedemnastym, nazywali go, uwaga, połamię sobie język, Oumuamua, co po hawajsku ten, który przybywa z daleka jako pierwszy zwiastun. Już samo imię brzmiało jak zaklęcie, był smukły jak ostrze, długi na setki metrów, cienki jak oddech światła. Nie błyszczał, nie dymił, nie tańczył jak kometa, a jednak sunął przez przestrzeń z własnym rytmem, jakby znał kierunek. Kiedy mijał słońce, przyspieszył. Nie powinien był, a jednak tak się stało. Nie znaleziono wybuchu gazu, nie było pary ani pyłu, nic, co mogłoby wytłumaczyć jego ruch, jakby włączył napęd niewidzialny dla naszych oczu. Avi Loeb wtedy po raz pierwszy wypowiedział herezję, która w świecie nauki zabrzmiała jak dzwon w pustce. A jeśli to nie był kamień? Większość naukowców zaśmiała się, ale śmiech zawsze towarzyszy objawieniu, zanim stanie się oczywiste. Dwa lata później, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, niebo, niebo ponownie drgnęło. Z Rosji, z domowego obserwatorium, amator nieba Borisov odkrył nowy jasny obiekt. Była to kometa, ale inna niż wszystkie. Jej tor nie należał do naszego Słońca. Była drugim posłańcem spoza gwiazd. Pierwszy zwiastował, drugi potwierdził. Trzeci Atlas przyniósł pytanie, czego naprawdę chce wszechświat od nas. Trzy międzygwiezdne ciała, trzy akty kosmicznego dramatu. Oumuamua, objawienie, symbol pierwszego przebudzenia, kiedy człowiek zrozumiał, że nie jest sam. Borisov, dowód, znak, że to nie był przypadek, że wszechświat mówi językiem powtarzalnych cudów. Atlas, zaproszenie, bo trzeci przybysz nie tylko przelatuje, on zatrzymuje się, jakby chciał wejść w nasz krąg, zasiąść przy stole planet i wyszeptać coś, czego jeszcze nie umiemy usłyszeć. Trzy ciała, trzy symbole, jak trzy dźwięki jednej mantry, której sens dopiero dojrzewa w ludzkiej świadomości. Z gwiazd na dno oceanu. Tak wygląda prawdziwa podróż człowieka, który szuka dowodów istnienia nieskończoności. Avi Loeb nie zatrzymał się na teoriach, nie wystarczyło mu wpatrywać się w teleskopy, chciał dotknąć śladu, poczuć pod palcami to, co przybyło z odległej gwiazdy. I znalazł go, nie w przestrzeni, lecz w wodzie, na dnie Oceanu Indyjskiego, w miejscu, gdzie według obliczeń spadł kiedyś meteoryt o prędkości, której żadne ziemskie ciało nie mogłoby mieć. Statek wyruszył w milczenie. Metalowa łódź, kilku badaczy i ogrom, czarna tafla wody, pod którą spoczywały okruchy międzygwiezdnego ognia. Za pomocą magnetycznych sieci wydobyli z dna maleńkie kulki metalu, idealnie gładkie, jakby ktoś je wypolerował dłonią czasu. Zbadali ich skład, był dziwny, nieziemski, niepodobny do niczego, co znamy. Czy to pozostałość po meteorycie, czy może fragment statku, który przelatywał zbyt blisko naszej atmosfery? Naukowcy spierają się, jedni mówią, to tylko rzadki stop żelaza, inni milczą, bo czują, że gdyby uznali, iż to coś więcej, musieliby zmienić sposób, w jaki patrzą na całe istnienie. To nie był tylko eksperyment, to był rytuał, zanurzenie w głębie, by dotknąć materii, która pamięta inne słońca. Bo ocean jest jak dusza świata, na powierzchni wzburzony, w głębi spokojny, a w jego ciszy spoczywa pamięć o wszystkich światłach, które kiedyś spadły z nieba. Kiedy Loeb wyciągnął z dna maleńką metaliczną kulkę, wyciągnął też coś z nas, pragnienie dowodu, że nie jesteśmy sami. Ale może dowód nie jest potrzebny, może to, że patrzymy, już znaczy, że ktoś na nas patrzy w zamian. Wszechświat nigdy nie, myl-, nie milczy, to my po prostu przez wieki nie mieliśmy uszu, by go usłyszeć. Trzy I Atlas nie jest końcem historii, jest jej kontynuacją, kolejnym zdaniem w nieskończonej rozmowie między światłem a ciemnością. Astronomowie mówią jednoznacznie, będą kolejne, już wkrótce niebo stanie się polem gry tysięcy oczu, robotów, teleskopów, umysłów, nie przeoczymy niczego. Ale wszechświat uśmiecha się w ciszy, bo nie chodzi o to, by zobaczyć więcej, lecz by nauczyć się widzieć inaczej. Każdy nowy obiekt, każda iskra w czerni to jak nowa litera w alfabecie Boga. Trzeba nie tylko ją odczytać, lecz poczuć jej drganie. A może trzy I Atlas był tylko próbą, pierwszym zdaniem, które wszechświat wypowiedział, by sprawdzić, czy słuchamy. Bo jeśli nauka to matematyka rzeczy, to mistyka jest matematyką serca. I tylko wtedy, gdy obie zaczynają mówić jednym językiem, światło naprawdę staje się zrozumiałe. Kiedy nocą patrzysz w gwiazdy, nie patrzysz w górę, patrzysz w siebie, bo każda iskra tam w górze to echo innej iskry, tej, która tli się w tobie, tej, która kiedyś zapytała, skąd przyszliśmy.
A wszechświat odpowiedział nie słowem, lecz gestem. Wysłał trzy I Atlas nie po to, by nas przestraszyć, nie po to, by nas zbawić, lecz po to, byśmy zrozumieli, że niebo zawsze było lustrem, a każda gwiazda to spojrzenie, które czekało, aż odwzajemnimy wzrok.